Dziś w dniu czwartego kwietnia dwa tysiące dziewiętnastego roku odbywa się w Parku Solidarności trzeci bieg Niebieska Mila.
Jest to e, inicjatywa, w której biorą udział praktycznie wszystkie szkoły, znaczy szkoły miejskie ze, z terenu miasta Radomska.
Bieg otwiera siódme Radomszczańskie Dni Autyzmu.
Dzisiaj mieliśmy tutaj e, bieg, sam bieg, który się odbył powiedzmy o dystansie około kilometra. Wszyscy otrzymali tutaj pamiątkowe, pamiątkowe medale, coś słodkiego, wodę.
Dni Autyzmu mają nam uświadomić, pokazać, jaki jest świat osób dotkniętych autyzmem.
Oczywiście tutaj współpracujemy bardzo prężnie z Miejskim Ośrodkiem Sportu i Rekreacji, który przygotował, przygotował wiele zabaw, gier, zabaw ruchowych dla dzieci, a takim punktem może kulminacyjnym było wykonanie zdjęcia serca złożonego z puzli. Puzzle trzymane były przez wszystkich uczestników tego biegu i to był taki symboliczny, taka symboliczna łączność właśnie z dziećmi, które cierpią na autyzm. Są to dzieci, które bardzo chętnie przebywają w ośrodku, w, w środowisku takim dziecięcym, bardzo chętnie się integrują i są otwarci na, na resztę społeczeństwa i myślę, że te, ci uczniowie, którzy przyszli ze szkół masowych, bardzo dobrze się tutaj czują i dobrze współpracują z naszymi uczniami.
Bądźmy tolerancyjni, uśmiechajmy się do ludzi z autyzmem.
W dzisiejszym dniu rozpoczynamy tak oficjalnie siódme Radomszczańskie Dni Autyzmu. W tym dniu na początku rozpoczęliśmy go śpiewaniem, przemarszem z ośrodka specjalnego z ulicy Piastowskiej do M D K U. Ten, w tym przemarszu uczestniczyli wszyscy uczestnicy, osoby zainteresowane. Ponadto tutaj rozpoczynamy wykładem inauguracyjnym. Od, był odśpiewany hymn Dni Autyzmu Wielka Siła. Występują również dzieci ze wszystkich ośrodków zaangażowanych szkół, ze specjalnego ośrodka szkolno-wychowawczego, przedszkola specjalnego, Środowiskowego Domu Samopomocy, Szkoły Podstawowej numer trzy i siedem. Na koniec zaproponujemy jeszcze wykład pani dietetyk, która przedstawi nam tutaj ważną rolę żywienia w rozwoju dzieci w ogóle i zakończymy tortem i słodkim poczęstunkiem cały dzień dzisiejszy.
W dniu dzisiejszym zaplanowano szereg konsultacji, warsztatów zarówno dla nauczycieli i rodziców, jak i samych uczniów i osób dotkniętych zaburzeniami ze spektrum autyzmu. Przewidziano szereg atrakcji oraz zajęć terapeutycznych, między innymi dogoterapię.
W trakcie dzisiejszych Dni Autyzmu Radomszczańskich można przez moment sprawdzić, jak odbierają świat osoby z autyzmem. Osoby z autyzmem często mają nadwrażliwość słuchową, albo nadwrażliwość wzrokową, albo na przykład nadwrażliwość dotykową. I to wszystko będzie im utrudniało wykonywanie z pozoru prostych zadań, takich jak na przykład dodawanie czy koncentracja uwagi na czytanym tekście i odpowiadaniu na pytania. W dzisiejszych czasach jest taki trend, aby dążyć do tego, żeby to nie osoby autystyczne dostosowywały się do otoczenia, ale wręcz przeciwnie, żeby to otoczenie, środowisko otwierało się na osoby z autyzmem i lepiej rozumiało ich potrzeby.
Dogoterapia jest to forma wspomagania rehabilitacji i leczenia osób niepełnosprawnych, tak w skrócie można byłoby to powiedzieć. Psy oczywiście odpowiednio muszą być przygotowane, odpowiednio wyselekcjonowane.
No i pies terapeuta musi mieć zdany egzamin. Tak jak tu widzimy dzisiaj, będziemy widzieli, mamy dwóch maluchów, które, które są jakby dopiero adeptami w, w sztuce dogoterapii. E, muszą się gdzieś uczyć, a najlepszą formą nauki jest jednak sala i, i, i dzieci.